Siedem książąt piekła to postacie występujące w demonologii, ezoteryce i literaturze związanej z okultyzmem. Są to demony reprezentujące siedem grzechów głównych. Każdy z nich reprezentuje jeden z grzechów, który jest fundamentem innych grzesznych zachowań i odchyleń moralnych. W demonologii stanowią najwyższą hierarchię w piekle, będąc często przedstawiani jako doradcy Lucyfera lub samodzielne byty o ogromnej mocy. Bywają przedstawiani jako rywalizujący ze sobą o władzę nad piekłem, szczególnie w kontekście konfliktów między Lucyferem a Belzebubem. Z drugiej strony, w niektórych tekstach są ukazani jako współpracujący, aby skuteczniej sprowadzać ludzi na złą drogę. A więc teraz przejdźmy do opisu każdego z nich. Lewiatan symbolizuje zazdrość. Jest ogromnym potworem morskim, przypominającym rybę lub węża. Jest również przywódcą upadłych serafinów, czyli aniołów najwyższej kasty, wygnanym na morze za bunt. Kolejny jest Asmodeusz, który symbolizuje pożądanie. To ponoć on jest odpowiedzialny za wszelkie żądze u ludzi. Miesiącem, w którym Asmodeusz ma największą moc, jest listopad. Koszt szaty, którą nosi, może być równy rocznym wydatkom całego narodu. Następnie jest Mamon, który symbolizuje chciwość. W niebie nie patrzył na Boga, tylko na złote drogi, a wypowiedzenie słowa dług może wzbudzać w nim lęk. Jest także uważany za skarbnika piekła. Potem jest Belfegor, który symbolizuje lenistwo. W tradycji okultystycznej jest demonem odkryć i znakomitych pomysłów. Jego królestwo zostało niegdyś ukradzione przez Beliala, który przy okazji bardzo go zranił. Później jest Belzebub, czyli władca much, który symbolizuje obżarstwo. To on nakazał siedemdziesięciu dwóm demonom, by służyły królowi Salomonowi. Jest tak potężny, że niektórzy utożsamiają go z szatanem. Według rang piekielnych ma być przybocznym generałem piekła. Dalej jest Lucyfer, który symbolizuje pychę. Jego obecność na ziemi przywołałaby jeźdźców apokalipsy, a sam Lucyfer był najpiękniejszym ze wszystkich aniołów. W walce pokonał go archanioł Michał i strącił go do piekła. Ostatni jest szatan, który symbolizuje gniew. Czasami jest utożsamiany z Lucyferem, jednak nie jest do końca pewne, czy to właśnie Lucyfer jest szatanem. Dzięki za oglądanie, do następnego odcinka. Cześć!